Cześć, witajcie serdecznie z tej strony Kamila, czyli wasza haftowa baba, a ja zapraszam Was dzisiaj na odcinek, w którym to nauczymy się kolejnego ściegu do haftowania liter. Zaczniemy od wytłumaczenia Wam, na czym polega sam ścieg sznureczkowy, a później przejdziemy sobie do ciekawostek związanych z tym ściegiem. Jak widzicie, zaczynamy zwykłą fastrygą i y, przybijamy się pod spodem, zaciągając naszą pierwszą część ściegu. Następnie robimy drugie wkłucie i teraz już przytrzymujemy tą pętelkę. Bardzo jest ważne to, żeby tą pętelkę przytrzymywać za każdym razem w tą samą stronę. Wbijamy się w nasze drugie wkłucie i przeciągamy pętelkę do końca. Teraz przypatrzcie się uważnie, jak wykonać ten ścieg na linii prostej, bo nie jest on trudny, natomiast to, co trzeba zrobić, to po prostu go sobie wytrenować. Więc zostawiam Was teraz z wideo, jak wykonać ten ścieg.
A, B, C, D. Until you see her, you'll agree. Don't wanna boast, but I got a gal. Wait until you see her.
Na tej prostej kresce pokażę Wam, jak zakończyć nasz ścieg sznureczkowy, robiąc naszą ostatnią planowaną pętelkę. Zachowuję się tak, jakbym wykonywała kolejną część ściegu, czyli wbijam się w ostatnie miejsce, przytrzymuję sobie troszkę mulinę, wbijam się w poprzednie wkłucie i zaciągam. I to mógł być koniec, ale żeby było bardziej elegancko, wbijam się na sam koniec, zaciągam i tak naprawdę ścieg sznureczkowy jest skończony. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda on z tyłu. Poprawnie wykonany ścieg sznureczkowy z tyłu wygląda jak stębnówka, więc to też będzie dla Was taka informacja, że dobrze wykonujecie dany ścieg. Myślę, że teraz pora przejść do wykonywania naszego alfabetu właśnie ściegiem sznureczkowym. I teraz z takich podstawowych rzeczy. Bardzo ważne jest to, yy, haftując ściegiem sznureczkowym, by kierunek naszego ściegu, naszej luźnej nitki, którą przytrzymujemy, zawsze był w tą samą stronę. Dzięki temu zachowamy ładne, krągłe kształty literek, czy nawet prostych kresek i nie będzie nam nic bokami odstawać. Jeśli robicie takie małe literki, tak jak tutaj, pamiętajcie, żeby te odległości ściegów zrobić jak najkrótsze. Dzięki temu będą one wyglądały dużo, dużo ładniej.
Jeśli ktoś jest zapisany do mojego newslettera, to otrzyma właśnie taką kartę pracy, dzięki której będziecie mogli wykonać wszystkie litery i nauczyć się poprawnie wykonywać właśnie ten ścieg sznureczkowy. Nie przejmujcie się, jeśli na początku nie będzie Wam wychodzić. To naprawdę nie jest łatwy ścieg, ale nie jest też trudny. To naprawdę kwestia wprawy i wyrobienia sobie ręki, żeby haftować nim bardzo sprawnie. Ja uwielbiam ten ścieg i haftuję nim bardzo często napisy, wszelkie konturowe obrazki. Jest po prostu takim moim jednym z ulubionych ściegów ever. Okej, to jeszcze może, jak wy sobie tutaj w tle oglądacie, ja opowiem Wam trochę ciekawostek o ściegu sznureczkowym. Ścieg sznureczkowy jest też zwany ściegiem wodnym albo żyłką. Tak naprawdę jest to jeden z takich ściegów, który będziecie wykorzystywać często, jeśli go dobrze opanujecie. Ja lubię korzystać z trzech nitek mulin, to też tutaj wykorzystuję w tym tutorialu, ale jeśli chcecie użyć jakiejś innej ilości, to zachęcam Was do tego, bo równie dobrze będzie wyglądać na sześciu nitkach, tak samo dobrze i na jednej nitce. Jeśli chodzi o ten ścieg, ma on też swoją taką odmianę, podgatunek można nazwać. Jest zwany ściegiem przekłuwanym bądź ściegiem rozłupanym i jak podają książki do haftowania, jedne ze starszych egzemplarzy, które posiadam i z których korzystam i na bazie nich robię dla Was tutoriale, podaje, że ścieg rozłupany sprawdza się idealnie do robienia okrągłych y, zakończeń, okrągłych y, kółek. Co za y, straszne porównanie, ale wiecie, o co mi chodzi. Także y, na samym końcu pokażę Wam, jak go wykonać jako taką ciekawostkę, a na karcie pracy macie taki zawijasek y, i możecie sobie na nim przećwiczyć właśnie ten ścieg rozłupany. Jeśli chodzi o ścieg sznureczkowy, to tak naprawdę nie mam za dużo do powiedzenia. Zostawiłam Wam tutaj trochę wolniejszą część filmiku, żebyście zobaczyli, jak dokładnie go wykonać. Później będzie część trochę szybsza, jednak filmik trwa prawie czternaście minut. Jeśli jest to dla Was za długie, to dajcie mi znać w komentarzu, co o tym sądzicie, jak Wam się podoba taka dłuższa forma, czy łatwiej Wam się dzięki temu uczy, czy jednak nie. Dajcie mi znać, co sądzicie w komentarzach. Oczywiście, jeśli tutorial Wam się podoba, nie zapomnijcie zostawić mi jakieś łapki w górę albo subskrybować kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie. Zostawiam Was już teraz z tutorialem. Śmiało przyglądajcie się, jeśli coś było niejasne, no to oczywiście czekam na pytania w komentarzach.
Until you see her, you'll agree.
A B C D E F G. Wait until you see her. A B C D for me. My hometown gal. I got a gal. A B C D. Wait until you see her, you'll agree. Don't wanna boast, but I got a gal. Wait until you see her. A B C D for me. A B C D E F G. Wait until you see her, you'll agree. A B C D E F G. A B C D E F G A for me. A A B C D E F G. Wait until you see her, you'll agree. A B C D E F G.
Teraz przechodzimy do ściegu rozłupanego. Pokażę Wam, jak go wykonać, jest naprawdę prosty. Tworzymy sobie pierwszy odcinek naszego ściegu.
Następnie, e, kiedy już go wykonamy, to wracając pod spodu przekłuwamy się przez wykonany odcinek. Może to być bardziej bliżej prawej strony albo w środku, tu już zostawiam dla Waszej indywidualnej potrzeby. I tak, i tak będzie wyglądać dobrze. Ja tutaj, jak widzicie, wykonuję dosyć krótkie odcinki, dzięki temu ten ścieg jest dużo bardziej równy. Natomiast przy dłuższych odcinkach to rozłupanie byłoby bardziej widoczne i ten ścieg przypominałby troszeczkę ścieg taki łańcuszkowy. Najlepiej jest go wykonywać jednak na większej ilości nitek, w sensie pojedyncza nitka z muliny może nie wyglądać tak dobrze, ale przetestujcie go sami. Teraz zostawiam Was już z wideo, jak go wykonać. Mam nadzieję, że ścieg Wam się spodobał. Jest też naprawdę fajną alternatywą do wykonania konturów lub liter.
A B C D E F G. Wait until you see her, you'll agree. A B C D E F G. A B C D E F G A. For me. A A B C D E F G. Wait until you see her, you'll agree. A B C D E F G. Wait until you see her. A B C D for me. My hometown girls. I got a girl. A B C D. Wait until you see her, you'll agree.
Don't wanna boast, but I got a
Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że nauczyliście się kolejnych nowych ściegów. Na samym końcu filmu pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają poprawnie wykonane ściegi z tyłu, ponieważ o to pytaliście. Co, widzimy się już całkiem niedługo. Trzymajcie się. Pa!